Lubię melanże, chyba że z tobą. Nie palę, chyba że z tobą. Siemanko, tu Piotr z ekipy Angry Pikes. Dzisiaj spotykamy się nad rzeką, jeszcze przed sezonem pstrągowym 2026. Na początku stycznia testowaliśmy naszą nową przynętę z oferty Angry Pikes, a mianowicie Pussy Baits o długości 7 cm. Oraz chciałbym, żebyście zerknęli na parę takich klatek, które udało się nagrać, filmików z tego roku. Zapraszam serdecznie na film. Tylko kilka kolorów ze sobą zabrałem. Nie mam tutaj żadnych takich agresywnych, jakichś Fire Tigerów czy seledynowych gum. Mamy kolor biały, ten kameleon bardzo fajny taki jest. Tu jest baza Borygo z drobnym brokacikiem. Tu jest w takim kolorze trochę sera, Motor Oil z niebieskim brokatem i tutaj taki brązowy. Wszystko lekko pozbrojone mamy, także zobaczymy, czy jakieś pstrągi uda nam się złowić. Weźmiemy sobie białego wariata na takiej główeczce. No dobra, tu mam jeszcze inne takie cukierki trochę porobione, siódemeczki. Ale zobaczymy na razie na taką siódemeczkę białą. Ja to mogę i w pierwszym rzucie od razu trafić 40 i do domu pojechać. Dobra, próbujemy. No ładny, bardzo ładny. Piękna ryba. Ciemny. Ciemny. Nie wiem, czy to samczyk, nie znam się. <laughs> Ale piękna ryba. Tysonik. Tysonik jest.
Siódemeczka, Tysonik. Dobra, ile on może mieć teraz, jest pytanie.
Tutaj pioruna.
No, do pioruna? Do pioruna.
Do końca pioruna.
No dobra. Wypuszczamy. Ależ potężny pstrągal. Ależ potężny pstrągal. Ja. Uhuhu. Ale siadła. Ja już mogę kończyć. Pussy Baits jest o długości 7 cm. Waga tej gumy to jest 3 gramy. Jeżeli chodzi o sam silikon, jest bardzo miękki, rozciągliwy. Dodatkowo jest to silikon pływający, co bardzo fajnie tą przynętę unosi nam nad wodą. Dużo, dużo, dużo dłużej można ją sobie zaprezentować. Nawet jak jest bardzo niski stan wody, założymy jeszcze lżejszą główeczkę, na przykład 1 gram, to spokojnie możemy sobie ją obławiać, czy z nurtem, czy pod nurt, tak żeby jak najdłużej prezentować tą przynętę. Ja zbroję tą przynętę w główki o haku numer 1. Ciężar główek od 1 do 3 gramów. Ciężej staram się nie łowić. Jeżeli chodzi o pracę tej przynęty, jest bardzo drobna, ale przy jakichś podszarpnięciach ogonek naprawdę bardzo fajnie pracuje. Ja jak łowię, rzucam w górę rzeki i po prostu tak jak nurt mi powolutku spływa ze mną ta przynęta, wybieram non-stop luz. Jeżeli chodzi o kolory, to biały mi osobiście się najlepiej sprawdził. Już na pierwszych testach, na samym początku stycznia, dwa razy pobiłem jednego dnia swoją życiówkę, ale to zobaczycie na filmach, urywkach, które udało nam się zarejestrować. Bardzo łowny i fajny kolor był perłowy, który nam się sprawdził na pstrągach. Jajo, czarny z brokatem oraz czarny, przypominający troszeczkę jakąś pijawkę, inne jakieś żyjątka większe w tej wodzie. Ale mamy również informacje od chłopaków, którzy jeżdżą na łowiska specjalne, na tak zwane paszoki. Bardzo fajnie się sprawdzał ten różowy kolorek. Numer 1 u mnie jest biały kolor, który się zawsze u mnie sprawdzał. A teraz co? Zapraszam na film. No i połamania w sezonie 2026 na pstrągach. Dajcie znać, jak połowiliście. Może wy macie jakieś spostrzeżenia. Zostawcie jakieś informacje na ten temat w komentarzu. Zostawcie suba, żeby ten kanał dalej gdzieś tam nam się rozwijał. Także serdecznie zapraszam na film i do zobaczenia nad wodą. Cześć!
Ale pstrąg, ja pierdolę. Ale pstrąg, ja pierdzielę. Dobrze dopięty. Ja pierdzielę, młody! Ale ryba. Kolejna duża ryba. Na Tysona.
Duży? Co ty gadasz?
Mamy kolejną fajną rybę. Ale ten jest potężny. Ten jest potężny.
O, pięknie wybarwiony.
Ale piękna ryba. Ale piękna ryba. Jest jeszcze większa. To jest powyżej 50 cm. Stój. Stój, wariacie. Paczek Tysona zażarł. Paczek Tysona zażarł. Czekaj. Ale ryba, ja pierdzielę. Stój, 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 stój. Nie chcę ci krzywdy zrobić. Potężna rybko. Druga taka potężna ryba. Kolejna ryba na Tysonika 7 cm, ale zniszczony. Wypuszczamy, potężna ryba. Potężna ryba. Stój, wariacie.
Do końca napisu.
Do końca napisu. Do końca napisu.
6 cm większa, 7 od tamtej.
Dobra, wypuszczamy. Ale rybsko. Ale potężna, ja pierdolę. Ale ryba.
Wykarmiony.
Ty, no to co?
Ile było?
Do zdjęcia 41.
41, proszę Państwa. Szczęśliwowca.
O, zobacz. Klasycznie, pięknie.
O, no to jak weźmiesz, to jeszcze ci zdjęcie zrobię. Muszę tak nagrać.
Nie ruszaj się.
Puszczać go?
Piękny grubas. Piękny grubas i piękny grubas. Dwa piękne grubasy.
Dwa piękne.
<laughs>
Takie rzeczy. Czekaj, zapnę się tyle gumy pochowane. Popływać. Ale tu dziesiąteczka. Do domu wracać, nie? Idę do goleni na browara.
Ale niebieski. Ale niebieski ładny. Co?
Piękny.
Zobacz, jaki grubas. No dobra, puszczamy.
Dobra. A żółwik. Pięknie.
Fuck yeah.
Spadamy?